Za oknami robi się coraz chłodniej i to jest doskonały moment, proszę Państwa, aby rozpocząć kolejną akcję Radia Olsztyn Zima z Pupilem. W tym roku chcemy wesprzeć wraz z Wami, wraz z olsztyńskimi instytucjami schronisko dla bezdomnych zwierząt właśnie tu, w stolicy Warmii. Już za chwilę zobaczycie mieszkańców tego miejsca, poznacie jego potrzeby. A my, mam nadzieję, że spotkamy się 18 listopada w hipermarkecie Carrefour, aby wspólnie też zbierać karmę. Bądźcie z nami.
Początek schroniska to lata 90., 80. Ubiegłego stulecia. Natomiast jako jednostka budżetowa, która jest w strukturach Urzędu Miasta i jako odrębna jednostka, to funkcjonujemy od 1 stycznia 2000 roku. Mieszkają psy i koty głównie i właściwie jesteśmy przygotowani na to, żeby pełnić opiekę nad psami i kotami, ale w mieście bywa różnie. Mieszkańcy mają różne zwierzęta, różne się zwierzaki gubią, więc mieliśmy i świnki morskie, króliki, chomiki, węże, sowy, różnego rodzaju ptaki, wszystkie zwierzaki, które w jakiś sposób potrzebują pomocy czy zabezpieczenia z terenu Olsztyna, to zawsze trafiają do nas. Mieliśmy już ponad 300 psów na terenie schroniska, ale mieliśmy już około 110 tylko i wyłącznie zwierzaków. Zależy to od sytuacji finansowej mieszkańców, od świadomości mieszkańców, od sterylizacji, od zabezpieczenia odpowiedniego swoich zwierząt, więc z jednej strony jesteśmy zadowoleni, że ta ilość zwierząt cały czas się zmniejsza, aczkolwiek widzimy, że ostatnie miesiące i okres covidowy to niestety, ale wzrost zwierząt, którymi musimy się tutaj zająć na terenie schroniska.
Wiemy, że schronisko ma swoje potrzeby w różnych porach roku, takie jakie są w danym momencie. Jakie są aktualne teraz?
Karma, karma i jeszcze raz karma. Zwykle zbieraliśmy i dostawaliśmy od darczyńców około 15-20 ton karmy w ciągu roku. To szkoły, osoby prywatne. Natomiast w tym roku jest tej darowizny o połowę mniej i widzimy przy zbiórkach nawet w szkołach czy w sklepach, że zdecydowanie mniej mieszkańców rzucają do koszyków i wiemy, że jest to spowodowane problemami finansowymi, rosnącymi cenami, inflacją. To widzimy. Widzimy również osoby, które zgłaszają się do nas, bo już nie stać ich na to, żeby leczyć swojego psa czy opiekować się psami. Rosną koszty utrzymania jednostki, utrzymania zwierząt, więc bardzo prosimy o karmę, bo to jest najważniejsze dla naszych zwierząt w tej chwili. Kołder i poduszek już mamy bardzo dużo i prosimy, żeby do tych naszych prezentów nie wrzucać właśnie kołder i poduszek, ale koce i cienkie rzeczy jak najbardziej.